Zaczęło się w czwartek, o 4:00 nad ranem. Oto historia, jak zostać tyranem. Już w przedszkolu miewał Władek zamiłowanie do cudzych zabawek. Więc by uniknąć z osiłkiem draki, stroniły od Władka inne przedszkolaki, bo tu komuś coś popsuł, tam komuś coś urwał. No mówiąc krótko, chodził i wkurwiał. Matka z nim nie miała lepiej. Awantura w każdym sklepie. Moje, moje, chcę to wszystko. Matka już rozpaczy blisko zamykała go w pokoju, myśląc w duszy: siedź tam, gnoju. Bo choć dobra kobiecina też nie lubi skurwysyna. W domu, w szkole, na ulicy każdy musiał się z tym liczyć, że codziennie już od rana wpaść gdzieś można na tyrana. Niby taki sobie Władek. A jaki trudny przypadek. Dnia pewnego doszedł on do wniosku: pójdę na taekwondo. Choć początek był dość marny, chciał od razu mieć pas czarny. Z czasem się udoskonalił, niejednego był powalił. Szybko też swój styl podłapał. Oszukiwał, gryzł i drapał, więc go z maty wyrzucono. Ot, taki chujek w kimono. Mówi się ponoć również o tym, że nikt Władka nie lubił w całym KGB, bo choć dookoła sami twardziele, też sobie Władzio pozwalał za wiele. Tak kombinował, tak lody kręcił. No nie lubili Władka agenci. Szeptali o nim: od razu widać, nawet jak na nas, straszna to gnida. I tak się Władek ku władzy wspinał, prężył swe mięśnie, klatę napinał. Raz nawet tę klatę obnażył na zdjęciu, jadąc na koniu, biednym zwierzęciu. Ot taką sobie zrobić chciał sesję. A koń ma po tym do dzisiaj depresję. I w stajni innym koniom powiedział: wstyd, że ktoś taki w siodle mi siedział. I dodał jeszcze, bo był to koń szczery, to kutas jest większy niż mają ogiery. Wreszcie dochapał się prezydentury. Wreszcie na wszystkich mógł patrzeć z góry. Lecz mało ciągle Władimirowi. Ciągle w pałacu siedząc się głowi, jakby tu swoje imperium poszerzyć i jak w przedszkolu kogo uderzyć, po kogo rączki wyciągnąć chciwe. A czołgi ma teraz Władzio prawdziwe i inne zabawki ma w większym rozmiarze, więc co to komu on nie pokaże. Wróćmy na koniec do dziecinnych lat. Może, by dzisiaj nie musiał drżeć świat, to mogła pani w przedszkolu pozwolić innym dzieciakom Władkowi wpierdolić.